Mordy moje, tutaj Hunter Bright i witam was w kolejnym odcinku ze Speed Buildersów. Słuchajcie, jak widzicie, nowe setupy, wszystko nowe i jak na razie wszystko bardzo, bardzo fajnie działa i ja jestem bardzo zadowolony. I słuchajcie, no i sprawdzimy sobie, jak to będzie wyglądało. Oczywiście był live dwunastogodziny, z czego tylko powtórki się zrobiło cztery godziny. Nie mam pojęcia kompletnie, dlaczego tak się wydarzyło. Widziałem, że tam też się spinaliście troszeczkę o to, że no kurde, miało być, miało być inaczej, to wiem o tym, ja sam też, że miało być inaczej, ale niestety YouTube postanowił jak postanowił. Czekaj. Czy ja dobrze tutaj robię? Dobrze robię, okej. Chyba. Nie wiem, czy w dobrym miejscu rozpocząłem. Najwyżej sobie przesunę szybko całą konstrukcję. Czyli tak, czyli źle zrobiłem. Czyli to muszę zniszczyć. To przesunąć jeszcze tu. Dobra, prawie mi wyszło, prawie mi wyszło. E, ile mi zabrakło? Trzech bloków. osiemdziesiąt sześć procent. Nie miałem najgorzej, <laughs> nie miałem najgorzej. Zapomniałem po prostu. Zapomniałem, że to ma iść aż do końca tutaj. No, nie spojrzałem dokładnie. Eee, co tutaj mamy? Porky is unamused, okej. Dobra, to akurat znam, to jest proste. Tu trzeba pamiętać o tym, że są te cztery kwadraciki obok. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj jest pierwszy kwadrat. Róż, róż, kwadrat, kwadrat. Tutaj po białym z każdej strony. Tutaj te czerwone dziadostwa. I wszystko wypełniamy tutaj różowością różowości. Dobra. I zostało sześć akurat. E, a, siedem. Dobra, gdzieś mi... Po prostu jeden mi się zbugował, ale już mi się od razu zrobił. Także jest git. Mamy tutaj kolejną budowlę zrobioną. Zobaczmy, jak tutaj koledzy, przeciwnicy. No tutaj widzę, że koledze się pomyliło. Tutaj też się widzę pomyliło. Bo tu powinno być tylko... Nie, czekaj, jeden przerwy. Ile on tu zrobił? Aż dwa zrobił. No, także tutaj sporo osób pomyłkę zrobiło. Giulietti Putelli tu jakaś... Yy, tu widzę, że... Ju, nie, to jest Juteli Putelli, sorry. Juteli Putelli. O, cholera. Time minus pięć, dobra. To jeszcze pamiętałem, jak się robi. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie tu. Kurde, pomyliłem się troszeczkę. A mogłem w cztery sekundy zrobić. Ile F P S-ów? O, czterysta, pięćset. <laughs> Zobaczcie prawy, znaczy lewy górny róg. Na prawym górnym rogu tutaj mamy C P U, tak? Tam mamy podanego Intel Core i siedem, a w lewym górnym rogu mamy F P S-y podczas nagrywania. Kurde, to jest coś niesamowitego, powiem wam. To jest coś niesamowitego. Karta graficzna robi swoje po prostu, a mówią, że Minecraft nie jest wymagający. No i patrz, kuźwa, sześćset F P S-ów normalnie. Tylko ja zrobiłem?
A nie, trzy osoby zrobiły. Widzę, że dużo osób kombinowało, jak to zrobić. Ale to prawdziwym mistrzem tylko ja mogę być tak naprawdę. Reszta to jest, to są marne podróby. <laughs> Także, także ja to jestem prawdziwym mistrzem i, i, i tak to wygląda, nie? Proszę bardzo, four doors, one hut, proszę bardzo, tutaj, o, tutaj szyba na górze, normalnie, że ją robimy. Proszę bardzo, proszę bardzo, dawaj mnie tu tego drzewo. Nie, tu jest drzewo, nie, nie, tu, to nie to. Raz, dwa. No buduj mnie to. No buduj. Proszę bardzo. I teraz raz, e, dwa, e, e, dwa, trzy, cztery, tu, tu, nie tu, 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 o, tu, proszę bardzo. Jest zrobione perfect match. Oh yeah. <laughs> Chodźmy tam, juteli, puteli, o, to jest normalnie. Bro, to tak podziękujemy za to, proszę bardzo. Co, co ona, a, to ona zrobiła. Tutaj mamy gościa też, który taki mniej więcej ogarnia coś tam, co się dzieje. A moja Juteli Puteli, no co tutaj zrobiła? No nic nie zrobiła, no co to ma być? Halo, czemu nie masz tego? Perfect match. Tu wylatuje, o, ho, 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 ho. No niestety, gdyby się nie pomylił z tymi, tymi yy, drzewkami, to by było wszystko w porządku. Tutaj mamy mur, o, w końcu mam podwójne trawki. A jak na tamtym lapku robiłem chyba, a nie, czekaj, na live też był ten temat. Nie wiem, dlaczego akurat teraz jest tak, może się zbugowało jakoś, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Nie tak, tu, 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 tu. I tutaj mu, o, proszę bardzo, zrobione. Normalnie, że zrobiłem, nie? Czekaj, bo muszę sprawdzić. Dobra, bo to taka cicha piosenka, sorry. Sorry, sorry, ale ogarniam wszystko, jest pięknie, cudownie. To, to mnie zastanawia, to tutaj, że mnie... Drzewo do Minecrafta, nie drzewo, krzesło, <laughs> krzesło mnie do Minecrafta wchodzi, nie? To jest w ogóle <laughs> śmieszne. Jak mi prześwituje tak śmiechowo. Dobra, to proszę bardzo, pięć na pięć taki ten bok, bok. Dobra, tu robimy dziuba. Proszę bardzo, tutaj jedno, tutaj drugie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu i proszę bardzo, pist, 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 pist. Tutaj po dwa, lecimy szybciutko, tu pstryk, pstryk, o, pię-, o, pięknie. To się nazywa mieć cela, że w locie, w locie mogę zrobić takie jeszcze, o! O, tutaj tak widzę, o, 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 <laughs> to jest kurczak po walcu, nie? O kurwa, coś pojebałem z blokami. No niestety, juteli, puteli, wypierdalasz do salmonelli. <laughs> Sorry, ale to kutaki to tak nie...
Kutaki tak nie mają, sorry. W ogóle. No, jest niesamowite, nie? <laughs> Dobra, uwaga, X X L Armor Stand, proszę bardzo. Ja tu zaraz zabuduję. No teraz już bardzo, jak spacyjka chodzi. Pięknie chodzi spacyjka, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tu, tu, tu się robiło chyba tak. To było na tej wysokości bodajże, nie pamiętam dokładnie. Ale tak widząc po tym, jak buduję, to jest chyba git. Nie tu, tu. No, dobrze zrobione. Ja tam was popatrzę, co wy tam kombinujecie. Tu gościu robi dobrze. Ten robi źle. Dobra, czyli już wiem, z kim będę walczył. Będę z tamtym walczył. No niestety tamtemu nie pykło. Ten tam kto myśli, o, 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 cholera. Tak patrzy, o, nie, jednak nie. Dobra, napiszę mu YouTube, niech ma. Niech wie, że będzie ciężko. On pewnie już taki normalnie posikany. Aaaa, I'm playing with a YouTuber! Aaaa! Bo tutaj naprawdę niektórzy, powiem wam, niektórzy to naprawdę zachowują się gorzej niż na polskich serwerach. To już wam mówiłem poza tym kiedyś, że to naprawdę, jeżeli chodzi o, o Amerykańców, tych wszystkich tych zagranicznych, wszyscy normalnie latają. Aaaa! Ale na polskich serwerach też tak jest czasami. Tak przyznam szczerze, że no niestety tak jest. Dobra, tutaj bierzemy, teraz patrzymy na niego. Proszę bardzo. O, ktoś tu chyba ma źle. A może dobrze ma? Może ma dobrze. Nie, dobrze ma. Dobrze zrobił. Mm. No dobra. Bee Nectar, okej, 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 o, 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 okej. Dobra, to powinienem zrobić na szybko. Raz, dwa, trzy. Tutaj było czarne. Żądło też było czarne. Tu było siwe. Tu będzie oko. Jedno and drugie. I teraz w tę tę stronę chyba szedł kwiatek. Dobra. Teraz pstryk, pstryk, pstryk. Dziękuję. Nie no, gościu troszeczkę ogarnia, widzę. Czyli da sobie radę. Oj. No. Będzie dosyć ciekawy pojedynek. O, tutaj jest dobra. Yellow, green, red, blue. Dobra. Yellow, green, red i blue. Dobra. Kurde, dobra. Yellow, green. Nie dam rady tego skończyć tematu, ale prawdopodobnie będę miał więcej niż on. Chociaż jeszcze sprawdzimy.
I, i ile mam? A, więcej. Więcej zdecydowanie, on dopiero trzy kolorki zrobił, znaczy dwa kolorki zrobił, robił trzeci. A ja kurde zrobiłem trzy już na czwarty. O, tutaj w ogóle nie patrzcie, takie coś takie wyszło brzydkie. A nieważne. Nie ogarnąłem troszeczkę kolorków. I zrobione. W W W W. Ale pięknie go jechałem, musicie to przyznać, nie? Taką łapeczką w górę, tak jakbyście zostawili, to było fajnie. A jak będzie tysiąc pięćset, to przyjdzie do was w nocy święty Mikołaj i da wam skarpetki. Wszystkim, którzy zostawili. Jakiś amplifier jest. Co jest Speed Builder? Level up by using this kit in-game. No to, to, to zdobyłem. To jestem dobry taki, że, że zdobyłem. A ja może dam radę jeszcze szybko zagłosować. Niestety mojego imienia tu nie wpisuję automatycznie. Powinno. Tak. Proszę tutaj mnie dać. Dało mnie, nie dało? Dało, spinning. Nie, nie to. A, nie mogę, bo już jest odliczanie. Dobra. No dało mi car spinning ticket. To se potem, to se potem se wezmę, to se zrobię. O. I będzie. Dobra, lecimy kolejną rundę. Proszę bardzo, zobaczmy tutaj. Widzę, że niektóre osoby są takie same. Jedna osoba chyba jest taka sama. W sumie. O kurde. Red, yellow, green, blue, violet, blue, green, yellow, violet, red. Dobra, czyli tak będzie. Tu będzie red, e, red, yellow, green, blue, violet, a tu będzie blue, green. O, dobra. Udało mi się. Pizza confirmed, jaki nick gościu ma, gdzie on jest? Tu. Uuu, laseczka. Mm. <laughs> No nieźle, nieźle, nieźle. Tutaj widzę, że... O, ktoś tu będzie miał chyba zero procent. Dwie osoby były takie. Bo w złym miejscu zaczęły budować. Big Boy's Chair. Okej, tutaj jest, czekaj, raz, dwa, trzy, sześć wysok... Nie, pięć. Nie, sześć, dobrze, sześć wysokości. Tutaj nie, raz, dwa. Tu będzie tak.
Zrobione, proszę bardzo. Ale ja kurde potrafię ładnie zrobić tutaj krzesełeczko. Widzieliście wy takie rzeczy? Normalnie aż jestem dumny z siebie. Zobaczmy. Tutaj ktoś tam... No, jeszcze jedno. Bardzo ładnie, donatka. A to widzę, że party pizza confirmed i... Mhm. Ile, goś, ile gości z party, zobaczcie. Z Adry, Z Spirit też są razem. W teamu. Hmm, hmm, hmm. Z Adry odpada. Może krzywo niestety postawił to krzesełko. Long road, ok. Podziękujmy mu. Dostanę pięć shardów, ok. Dobra, ten bloczek tu muszę szybko zrobić najpierw. Czerwony. Tak, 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 dobra. A teraz się zajmuję całą resztą, czyli tym po prostu budowaniem tych takich podwójnych, proszę bardzo, tutaj. Dobra. Teraz tu. Tutaj, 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 tutaj. Ale powiem, że dalej nie mogę się przyzwyczaić do wielkiego ekranu, naprawdę. Takie dziwne to troszeczkę dla mnie, bo całe życie robiłem prawie na laptopach, nie? Jeżeli chodzi o YouTube'a, to cały czas tylko na laptopie robiłem. Ale tutaj, kurde, jest o wiele fajniej. Tak se mam dosyć blisko ten monitorek. Duży jest przede wszystkim. Normalnie widzę, wszystko widzę, kuźwa. Aż chyba normalnie fowa muszę sobie jakiegoś ustawić, bo normalnie za dużo. osiemdziesiąt jeden sobie ustawię. Bo to jest straszne dla mnie. O, teraz będzie... No będę dynamicznie trochę budował, ale, ale ja przynajmniej będę widział coś, nie? Bo to to normalnie... Ja cię nie mogę. Ja cię nie mogę po prostu. Nie, dobra, zostałem z jakimś Penguin Love i z pizzą i z pączkiem. Pizza i pączek potwierdzani normalnie. Potwierdzani są. Dobra, zacznijmy od skrzynki. Skrzynka była w tym miejscu, pajęczynka była w tym. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz budujemy szybciutko tory. Dobra, tory są. Płotki. Tutaj. I teraz szybko robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I elegancko zrobione. No i pięknie. I jeszcze mam dwa płotki, proszę bardzo. A już nie, dobra. Znaczy dwa półpłytki, a nie płotki, przepraszam. Pomyliło mnie się. Dobra, a teraz szybki przeskok na środek! No teraz to przynajmniej widzę coś, kurde, a nie. Zobaczmy. O! Pączek oraz pizza kontra ja. O cholera. O shit.
Dobra, najpierw to sobie wezmę. Tutaj po dwa. Tu zniszczyć to wszystko. Tutaj w ten sposób ułożyć. Dobra. Tutaj szybko pomóc sobie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. No i teraz tylko... Dobra, nie mam najgorzej na pewno. Na pewno nie mam naj... Na pewno mam najlepiej, szczerze mówiąc. Nie potrafię jeszcze ogarnąć tego tematu w taki sposób, żeby, żeby zrobić go na większą ilość. Tamten odpada. A nie, pączek odpadł. Pączek, dobra, to walczę teraz pizzą. No z pizzą, pizzą się nie walczy, pizzą się je normalnie. Ale, ale muszę wygrać i tak, i tak. Chociaż ta pizza była lepsza, tak jak widziałem po poprzednich wynikach. O, pizza jest lepsza. Znaczy, no wiadomo, że od pączka to wiadomo, że pizza jest lepsza, ale tutaj nie. Dobra. trzy, cztery, pięć. Nie tutaj. Tu trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz. Dobra, zrobione. Zobaczmy, jak tam kumpel sobie radzi. Też da radę. Dobra, zrobiliśmy razem. To jest akurat proste. Ten ogień mi tutaj, kurczę, został po, po rundzie jednej. Cyk, cyk, cyk. Nie tu, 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 tu. Zrobione. Zrobi też. Nie zrobi. Czy ogarnie? Będzie ściągać. Nie ściąga. Jo! Jo! Przecież... Jo! Ej, szczerze mówiąc myślałem, że... że da radę. No niestety pizza... O. Dobra. I wygrałem. Dobrze, także mordeczki. Serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. I to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku z Speed Builders już w przyszłym tygodniu. A ja się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się. Yo!